Sprawdźmy to, z czym konkurencja IS-a ma spory problem, czyli pobór oleju. Audi A4 B8 2.0 TFSI, tu chyba przedstawiać nie trzeba. Generalnie padaka litr oleju na 1000 km nikogo to w zasadzie nie dziwi. Liczne remonty na YouTubie czy tam u Kopcia, no to w zasadzie norma. Każdy, kto chociaż trochę się interesuje tymi autami, widział to i wie, co się dzieje. Troszeczkę mniej popularny przypadek BMW e90 325i, czyli rzędowa wolnosąca R6. Tam też bywały remonty na kanale Adama Kunca, chyba nawet było takie wideo. No i ktoś tam przyznawał też kilka razy na forach, czy tam nawet na YouTubie gdzieś, że po prostu te 325i coś tego oleju bierze. Także konkurenci IS-a porównamy, zobaczymy po 2 tygodniach zimy upalania, czy coś to wzięło oleju, jak to wygląda. Przyznam szczerze, sprawdzałem olej przed tymi opadami śniegu, natomiast przed opadami śniegu nie jeździłem zbyt mocno tym autem. Oczywiście zdarzały się tam jakieś sprinty, no ale te 2 tygodnie zimy troszeczkę dałem mu w kość, także bierzemy i sprawdzamy. Mam nadzieję, że się nie zawiodę. No i zobaczymy, jak to wygląda na tle konkurencji z Niemiec. Olej był wymieniony, nie wiem, chyba 6000 km temu. Zobaczmy to. Teraz jest prawie 200, 230, miał 224, no to tam 6000 z groszami. Od tamtego czasu kilka razy sprawdzałem pobór oleju, natomiast nic nie brało. Natomiast przyznaję też szczerze, że auto jakoś super ciężko nie jeździło. No ale teraz przy okazji śniegu popadało. Wyjechałem kilka razy, został mocno przegoniony, przepałowany w trybie manualnym na łopatkach, bo całkiem fajnie współgrają, funkcjonują. Także sprawdźmy to. Od razu co jeszcze muszę powiedzieć, nie robiłem tu żadnych płukanek, żadnych dodatków, nic. Po prostu wymiana oleju Millersa, zbliża się właśnie kolejna, także trzeba zakupić kolejne flaszki. Nie ma żadnych dodatków, żadnych tam ceramizerów, nic i nigdy to nie było dolewane. Znam historię tego auta od 16 roku. Nie wydaje mi się, żeby Niemiec w ASO lał jakieś dodatki i coś tam bawił się w tego typu rzeczy. Także testujemy. Odpalam lampkę, bierzemy jakąś szmatkę, no i sprawdzamy. No dobra, sprawdzamy. Chwila prawdy. No i jest. Kurde, nie wiem, czy to da się ująć, te bagnety są beznadziejne. Z 2, 3, może 4 mm poniżej maksimum, czyli tyle, ile było nalane. Tu w ogóle jest wszystko rozmazane. Bagnety Volkswagena, jeżeli chodzi o sprawdzanie tego poziomu oleju, są znacznie lepsze. Może dlatego, że po prostu trzeba go często kontrolować.
Także nie wziął jakoś oliwy zbyt dużo. Powiem szczerze, może milimetr, nie pamiętam ile było, gdy ostatnio sprawdzałem. Natomiast jak na to, co to auto przeżywało tą zimę, a raczej te ostatnie 2 tygodnie zimy na Warmii i Mazurach, to nie ma tragedii. Aha, no dobra. No, także olej był przygotowany, obędzie się bez żadnej dolewki. Praktycznie nic nie wziął, tak to mogę spokojnie ocenić. Że całkiem spoko, biorąc pod uwagę, że był kręcony do odciny, a jak się kręci do odciny, to zawsze tego oleju coś tam chlipnie. Nie ma tragedii, także porównując do konkurencji, do 2.0 TFSI czy tego 2,5 litrowego w BMW e90, E92, to jest naprawdę spoko. Zresztą nigdy te silniki nie miały problemu z poborem oleju, pod warunkiem, że ktoś wymienia olej tam te co 10-15 tysięcy. Oczywiście nie zdziwiło mnie to, bo znam te silniki od dawna, wiem, że nie brały oleju, jeżeli są minimalnie chociaż zadbane, ktoś wymienia ten olej i nie pływa tu w tych kanałach czarna smoła, także ten wynik, który zobaczyliście, w ogóle, w ogóle mnie nie zdziwił.